Rozwój sztucznej inteligencji postępuje, a wraz z nim rozszerza się lista zawodów, w których roboty zastępują ludzi. Humanizacja miejsca pracy związana jest bezpośrednio z podnoszeniem kompetencji pracowników przydzielonych do obsługi stacji zrobotyzowanej. Jest to kierunek rozwoju wielu firm w Polsce. Podnoszenie wydajności linii produkcyjnych, minimalizacja kosztów wytwarzania, przewidywalność wydajności i stabilność procesowa to powody, którymi kieruje się przedsiębiorca. Oto innowacyjny projekt stanowiska dydaktycznego. To rozwiązanie przyszłości zbudowane w Centrum Badań i Rozwoju Nowoczesnych Technologii przez inżynierów sieci badawczej Łukasiewicz PIAP. Autonomiczna platforma przemysłowa MIR, roboty ABB, które po zadokowaniu do stołu warsztatowego mają możliwość wykonania programów stworzonych przez kursantów. Przygotowuje to kadrę pracującą w obszarze stanowiska zrobotyzowanego do samodzielnej obsługi robota. Wszystko wykonane jest zgodnie z wymogami przemysłu 4.0.
Znajdujemy się w jednym z najbardziej innowacyjnych miejsc w Centrum Badań i Rozwoju Nowoczesnych Technologii, ale także jednym z najbardziej innowacyjnych miejsc w Polsce. Dlaczego, panie Marcinie?
Ponieważ wspólnymi siłami udało nam się wdrożyć najnowocześniejszą technologię dostępną na rynku. W Centrum Badań i Rozwoju Nowoczesnych Technologii wykorzystujemy stanowisko do celów dydaktycznych, w którym roboty noszą roboty, czyli mamy roboty przemysłowe na platformach wózków ręcznych oraz autonomicznych.
Czy ten robot jest bezpieczny?
Tak, poprzez wykorzystanie skanerów bezpieczeństwa robot jest w pełni bezpieczny. Nie jest to co prawda robot kolaboracyjny, ale jest w pełni dostosowany do pracy z człowiekiem.
Technologia, rozwój i partnerstwo to cechy wyróżniające najlepszych. Wyznaczamy ścieżki, którymi podążają inni.